Jest jedna rzecz, która taką różnicą na pewno nie jest i która może pojednać nas jako wszystkich uczniów. Mogłoby się wydawać, że jest właśnie taką mrzonką, jest pewnym pomysłem czy marzeniem, ale jednak jest czymś naprawdę do bólu realnym. Chodzi mianowicie o remont. Remont historycznej fasady naszego liceum. Na waszych biurkach pojawiły się takie broszurki mojego autorstwa w tej sprawie. Mianowicie, tak skracając tę historię, od jakiegoś czasu jestem w kontakcie z Biurem Stołecznego Konserwatora Zabytków oraz z Wydziałem Inwestycji Dzielnicy Śródmieście. I właśnie po jednym z takich moich pism w te wakacje dostałem taką odpowiedź, która pojawia się na pierwszej stronie tej broszurki, a mianowicie, że na przyszły rok jest zaplanowane już wykonanie tej dokumentacji projektowej remontu elewacji naszej szkoły. To pochłonie naprawdę wielkie fundusze, ponieważ jak rozmawiałem z panią wicedyrektor, no to również tu jest choćby kwestia wymiany okien choćby wszystkich, więc to i tak będą wielkie fundusze, więc przywrócenie tego, co było tu kiedyś, przed wojną, czyli tej historycznej, secesyjnej, ładnej takiej fasady szkoły, elewacji szkoły, macie też na odwrocie zdjęcie takiej fasady, będzie kroplą w morzu tych wydatków i jest naprawdę możliwe. Historyczna szansa, jedyna od kilkudziesięciu lat i na kolejne kilkadziesiąt lat możliwe, że też jedyna. I dlatego w ramach pojednania przygotowałem ten apel, tą broszurkę, którą w tym momencie pozwolę, aby, jeżeli oczywiście poprą, to przewodniczący dwóch komitetów podpisali, że również w przyszłości będą zabiegać aktywnie o to, jako już możliwie przewodniczący samorządu, aby ten remont się odbył. Ja to zacząłem, ale ktoś to musi kontynuować, dlatego no zapraszam, jeżeli chcecie. Mamy sukces, obydwa komitety podpisały. Jesteśmy bliżej niż dalej.